Nie, z najmocniej, przepraszam, najmocniej, przepraszam. No, ale to mnie pani przeprasza. Przeprosić tych kierowców, którzy zawsze mogli przez pani auto to sobie krzywdę zrobić, tak? Ja telewizji, można zrobić Ale to nikt nie robi z kogoś, nie ja. robię. Proszę panią, jakbym biła, to bym nie jechał po pierwsze. Aj, mi A? obiad. I co jeszcze? Ja skalę. Policjanci stołecznej drogówki niejedno w swoim życiu widzieli i słyszeli. Ale parkowanie w takim miejscu nawet dla nich było nowością. Dzień dobry. Kto jest Pani Alko? Tak, niestety. Wie co? Przyjechałem, bo po... i po prostu hmm. biegł. Zaraz będą wychodzi, mogą potwierdzić. Powiem Pani tak. Pani wsiądzie do tego auta. No. Tylko na pewno komendy, by prosił. I przejeździemy, bo to jest jednak... Mógł, tak, drogi. Funkcjonariusze przejeżdżają kilkadziesiąt metrów, a kobieta zaczyna się tłumaczyć. Nie było miejsca jeszcze. Czasami wjeżdżam, widział pan tą uliczkę nam w prawo? Ale tu jest miejsce. Nie może dojść? Przydygać tą małą, na przykład. Oj. Jezu, proszę. jest. no. Mówię, przyjeżdżam no, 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 no no w chwilę, no. Polisę mamy? nie? Jezu, no, już nie wiem, już nie wiem czasu, nie? nawet bym Jezu, Jest w najmocniej, przepraszam. najmocniej, przepraszam, no. Ale to mnie panie przeprasza. Przeprosić kierowców, którzy zawsze mogli przez Pani to sobie krzywdę zrobić, tak? Zaparkowała pani w taki sposób ja nauku. Ja wiem, że tej sprawę z tego To no, To jakby. Ja się nie mówię, nie to, wiem, wiem, wiem. Przecież. 100 metrów przejść, 50 metrów to nie jest tak źle. Nie, jest nie, tak źle. Że... Mimo ma takiej masakry, a zawsze z rodzeństwem można się mówić w taki sposób, że oni wychodzą, ja podjeżdżam i zabieram ich i morze, tak? Może się jednak pan no, no właśnie. Coś, po nawet... no się nie, zastanawia, no. Myślę, nie zastanawiał się też kierowca lub mieszkaniec osiedla, który zadzwonił na policję z prośbą o odholowanie Mercedesa. No, gdzie pani komuś przeszkadzał, bo ktoś zadzwonił. Ktoś zadzwonił, ktoś zadzwonił? Może możemy jakąś taką sytuację. Nie, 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 nie. Jak ja sobie jadę spokojnie i panie auto widzę przed sobą i muszę ją ominąć na ułku drogi i samochód z naprzeciwka mnie wyjeżdża. Tej wojnie, tej zaczynają jeżeć, no to też zadzwonię. Widzi pani? Na no, Jak się zaparkuje auto, to może być piratem drogowym. Nie, nie, nie no. no, co, no w całej parkowaniu. Nie ma ruchu, więc naprawdę nie, nie, no, nie Trzeba być w ruchu, no. Naprawdę. Trzeba być w ruchu, żeby do przodu wjechać, nie? Kobieta tłumaczy się pilną sprawą rodzinną i to przekonuje funkcjonariusza. Rozumiem, no sytuacja jest nerwowa. Powiem pani tak, ja panią pouczę, tak? Ja panią pouczę. Oczywiście, jak najbardziej, ale muszę taki swoje tam czynności przeprowadzić. Nie, ja rozumiem, ale mówię, tutaj się od rana. To spokojnie usiądzie sobie minutę. Nagrywają moją pracę. Ale to... Słuchajcie, jak będziemy dyskutować teraz, tak? To będzie dłużej trwało, tak? To sobie tylko z Panią sprawdzę i wszystkim. pani sobie pani sobie jeździ, tak? Nie parkować tam na przyszłość. Nie będę, no obiecuję, no że nie będę, naprawdę, no. Dobra, wszystkiego dobrego życzę. No dziękuję i tak najmocniej przepraszam. No? I zwracać uwagę na to parkowanie, gdzie parkujemy, tak? Dobrze, obiecuję, no, że tutaj się nie pochwalimy. Podwóna będzie ciągła, a pani no parkujmy. Okej, okay, przepraszam, Do dziękuję. Do widzenia. Nie usprawiedliwiamy oczywiście kobiety za ten naprawdę oryginalny sposób parkowania, jednak jest faktem, że w wielu polskich miastach lokalne władze pozwalają na budowę biur zapominając o parkingach, przez co powtarzają się takie sytuacje. No jest na tej obrazkowej znalazłem tego Mercedesa. Proszę ciebie pani odjechała już. Poczona. Dziękuję. Ta interwencja policjantów stołecznej drogówki nie należała do najłatwiejszych. W roli głównej wystąpiła tu naprawdę niezwykła kobieta. Jest to manda? A to dzisiaj nie manda, dzisiaj trzeźwość sprawdzimy. Z odległości. Dobra, z odległości 2 centymetrów, Jak świeczkę, dmuchamy. Tylko nie pies, tylko pani. Pierwsze badanie pokazało, że kobieta prawdopodobnie piła alkohol. Gdy policjanci robią drugie badanie, okazuje się, że w jej organizmie jest niecałe pół promila alkoholu 021 mg. No to chodzi Pan, a pokazać Pani skierowanie do szpitala. i to Dobrze, siedzi sobie pani w samochodzie tutaj u nas za 15 minut kolejne badanie. To no mogę zapalić? Po badaniu. No nie, no ja! Chwileczkę. Dobra, siada pani do środka. Nożkę. Dobra, to jest telewizja. Dobrze. Jeśli ja nie, panią kłócić. Ale ja się nie osobiście z panią kłócić. Polskie, tak samo kanadyjskie i mhm. polskie. Dobrze. Siądź ja sobie pani. Sporządzimy. To musimy sporządzić. Nie możemy pan zatrzymać. Ale ja panią nie zatrzymuję. Dobrze pani do sobie dzwoni do mecenasa. Kobieta przypomina sobie, że telefon zostawiła w swoim aucie i chce wyjść na zewnątrz. Ja nie jak chce, doprawdy. Nie mam siły. Są jakieś studia, historia. Wierzy pani ten telefon, czy nie? Po chwili telefon się odnajduje. Halo. Radę wasę tam wstępie. Już pana poszło. Poszło bez ratunku. Ja zmyba, wrzucim po. Widziałem, żeby pani się do samego. Jesteśmy wprost. Toż żeby pani się do samochodu. Policjant nie daje się sprowokować, ale sytuacja jest z każdą chwilą coraz bardziej nerwowa. Zrobił pan zamknął w jeździę, nie? Z badanów, Ale pani nie jest zatrzymana. No ale czy jak zatrzymana byłam, panowie mnie za. Zrobimy co? Musimy zrobić? Panie no, pan sobie... Jako kraj, niestety, 20 lat musimy żeby coś się zmieniło. W no, nie da się funkcjonować. No. Pani tak się nie denerwuje. No co? Gdyby pan miał moje życie, to by pan już nie żył. Na moje miejscu. No, to można powiedzieć, że teraz ma pani chwilę odpoczynku. No właśnie, go sobie odpoczyma. i bardzo dobrze. Kobieta ma pretensje do pracy policjantów i uważa, że alkomat pokazał zły wynik. Po kilku minutach rozmowy okazuje się, że policyjny alkomat działał jednak prawidłowo. Chyba co, po skończonym spektaklu, że było aperitif, To była śliw, śliwkówka, śliwowica, śliwowica czy coś ślucz. takiego. Przez to, że nie mięsa jest wyganko. W mhm. związku z tym ten poziom alkoholu z tego jednego, a to jest mocny, prawda? Bo to ja będzie 50 100. To była pięknie no, setki, to mnie wypiłem, bo po prostu nie była w stanie i wydawało mi się, że jest okej. Okay. Sytuacja jest jednak daleka od Okej. Okay. Przy okazji dostaje się też naszym operatorom kamer. Ale chłopaki, to jest wstyd, taka praca, mówię o tych chłopców, którzy kręcą, sami będą nakręcani. Dlaczego wstyd? Ja tylko wstyd, bo ja pracowałem przy wielu firmach i wiem, co chłopcy robią. I wiem, co się dzieje na planach filmowych, w telewizjach. I sobie ja prawdę, co panu zrobisz, tylko czekaj, dostaniesz podatkę. Może stanę gwiazd do telewizji. Nie, bo pani twarzy nie, nie będzie, będzie widać. Szkoda. Gdy kobieta wytrzeźwieje, będzie prawdopodobnie zadowolona, że nie pokazaliśmy jej twarzy. Miejsce zatrudnienia. Straszne jest też to, że według niej winni są wszyscy wokół, tylko nie ona. Boże, jaka biurokracja i na co musi to Widzi pani jaki pan pani sprawę, pani tego raportu spożyjcie. Śmiesznie nie jest jednak po zakończeniu interwencji. Policjanci zabierają jej prawo jazdy. Kobieta może wprawdzie odjechać do domu, ale jej sprawą zajmie się teraz sąd. Kara za to wykroczenie to 5000 zł grzywny i utrata uprawnień do jazdy, maksymalnie na 3 lata. Są takie miejsca, które każdy szanujący się turysta musi sfotografować. Warszawskie Rondo de Gola jest jednym z nich. Problem w tym, że pod samą palmę podchodzić nie wolno. jakieś zdjęcia. Cześć. Dzień dobry panu. Hello. Hello how are you? What are you doing here? What's popcorn. What? Popcorn. One more time. I'm happy. Oh, you nice know, to the car. Sure. Mężczyzna jest irlandczykiem, do tego pod wpływem alkoholu. Dla większości Polaków to zestaw niemal nieprzetłumaczalny. Do you have any documents? No, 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 no. passport. No, nothing. nothing. No no. I no, no. don't have masz passport. Hotel room? Hotel room. Yes. You know, you can't go on the street here. Okay, sorry.

Name, surname. Ok. I gdzie jest polski? Tak? obiad. I co jeszcze? Ja, Policjant zdaje sobie sprawę, że mężczyzna prawdopodobnie nie wie, co znaczą słowa, które wypowiada, i uznaje, że w tej sytuacji mandatu za przeklinanie nie będzie. Y? Tak? Yeah. Oh, no No, no, no. To było dobre? Dobrze, good, dobrze. Good, good

Czemu widzisz wideo? Gdzie jest ten Gdzie jest ten W internecie będziesz. Jest! Zobacz, co tam jest. Zobacz, co tam Irlandczycy będą mogli zobaczyć swoje popisy w Onecie, naszym kanale na YouTubie i w serwisie VOD. Ok, idźmy! Bądźcie ostrożni, ok? <small>